W pierwszomajowe popołudnie na placu przy Skwierzyńskim Ośrodku Kultury odbył się rodzinny piknik kulturalno-sportowy. Dla uczestników pikniku przygotowano moc atrakcji. Były to m.in. występy artystyczne, konkurencje sportowe, przejażdżki konne czy dmuchańce dla najmłodszych. Dużym zainteresowaniem cieszyło się stanowisko Wojsk Obrony Terytorialnej. Nie zabrakło również stoisk gastronomicznych. Organizatorami pikniku był Skwierzyński Ośrodek Kultury oraz Skwierzyński Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Na ten właśnie dzień zapraszamy nasze zespoły lokalne, które, jak widzi pan, występują właśnie na naszej scenie, a ponadto przygotowaliśmy jeszcze dla dzieci szereg różnych konkursów. Dzisiaj kilka zespołów, między innymi nawet kabaret mamy, tak, Uniwersytetu Trzeciego Wieku, a ponadto Klub Tańca Towarzyskiego Fantazja, czyli pary taneczne, a także Family Dance, zespół nasz skwierzyński.
No, przygotowaliśmy, jak to mówią, taki typowo majówkowy program, w którym mamy trzy piosenki i trzy skecze, związane trochę i z naszym wiekiem, i związane z sytuacją dzisiejszym majem, 1 majem.
Dziadek był żołnierzem zawodowym, niestety już go nie ma między nami, a oprócz tego no, same jego zainteresowania. Bardzo lubi oglądać filmy historyczne. Cieszymy się, że nie zapomniano o dzieciach. Pogoda dopisuje, dzieci się bardzo cieszą. Wspaniała impreza, bardzo się cieszymy.
Jak będę dorosły, będę żołnierzem.
O, świetnie. Dlaczego warto być żołnierzem?
Żeby bronić swojej ojczyzny i żeby kraj swój nie zginął.
Mamy w Skwierzynie stajnię, stosunkowo niedługo otwartą, bo dopiero ponad rok czasu. No i na razie się rozwijamy, zaczęliśmy też współpracować tutaj ze Skwierzyną Przytoczną i wszystkimi obrębnymi wioskami na jakieś festyny, właśnie imprezy takie okolicznościowe. Prowadzimy naukę jazdy konnej od podstaw aż po wyjazdy na zawody, albo też zdajemy odznaki jeździeckie. Wszystko robimy, jeździmy w tereny.
Stajnia Skwierzyna to jest bardzo zadbane, piękne miejsce, grzeczne, bardzo grzeczne konie, fajne jazdy, tereny są też ładne i ogólnie jest super w naszej stajni. Na pewno trzeba dobrze wyczyścić kopyta, sprawdzić, czy tam nie ma kamieni, nie zakładać na przykład mokrego czapraku, podkładki, bo koń może się obtarć. Na skoki te ochraniacze trzeba zakładać. No i czyścić go, dbać o niego.
To znaczy zawsze na świeżym powietrzu. I zawsze już lepiej siedzieć, przyjść tutaj, niż w domu siedzieć bezczynnie i no, mi się podoba. I zespoły, i dzieci ładnie śpiewają, tańczą. No, super impreza.